Aloy, miło z twojej strony, że towarzyszysz mi przed wyruszeniem. Nie ma już wątpliwości. Jesteś ucieleśnieniem łaski, uosobieniem woli bogini.
To naprawdę nie jest takie proste, Teerso. Ale mniej więcej o to chodzi.
Wiem, że to niebezpieczna ścieżka. Zabicie metalowego diabła wydaje się niemożliwe, ale wierzę w ciebie.
A... Dzięki. Nora ponieśli straszliwe straty, Teerso. Co teraz z nimi będzie?
O tym zadecyduje bogini. Tylko ona zna przyszłość. Na razie ja i moje siostry matrony zajmiemy się rannymi. Jak wspomniałam, każdego, kto dołączy do ciebie w południku, ogłosimy poszukującym. Na razie powinniśmy zostać tutaj, wewnątrz naszej góry, u boku bogini.
Ech, to brzmi rozsądnie. W najgorszym razie będziecie się bronić. Teerso, chciałabym poznać historię Rosta. Dlaczego został wyrzutkiem? Nigdy nie powiedział. Ponoć złożył ślub milczenia. Co zrobił?
A, no tak.
Jaką zbrodnię popełnił?
Powiem ci, jeśli chcesz. Ale to długa historia. Na pewno chcesz jej teraz wysłuchać?
Oczywiście, że tak. Opowiedz.
Rost nigdy nie zrobił nic złego. To był jego wybór.
Co? Nie rozumiem.
Wiele lat temu, przed dniem obłędu, przed krwawymi łowami, zaatakowała nas bez ostrzeżenia banda dwunastu morderców. Wzięli zakładników w czuwaniu matki, a potem ruszyli dalej, wprost na diable pragnienie.
Czuwanie matki? Gdzie to jest?
Teraz jest to opuszczona wioska, przy granicy Skardża. Ale wtedy mieszkało tam wiele rodzin, między innymi Rosta. Jego partnerka zginęła w walce z obcymi. Córkę natomiast wzięto w niewolę.
Jego córka? I jak miała na imię?
Alana miała raptem sześć lat.
Wojownicy Nora nie potrafili powstrzymać tuzina obcych? Ani odbić zakładników?
Niestety nie. Mieliśmy przewagę, ale gdy tylko nasz wojownik się zbliżył, mordowali jednego zakładnika.
Po co więc tu przybyli?
Nie mamy pojęcia. Nie mogliśmy się wystarczająco zbliżyć. Dwa dni obozowali za diablim pragnieniem. Dochodziły stamtąd dziwne dźwięki. A potem, bez ostrzeżenia, wyruszyli w stronę najbliższej granicy i zniknęli.
Co się stało z córką Rosta? Czy została zabita?
Rost był jednym z wojowników wysłanych za nimi. Obserwował ich. Gdy dotarli do granicy, żyła szóstka zakładników, w tym Alana. Zamiast ich uwolnić, przybysze poderżnęli im gardła, a ciała porzucili po drugiej stronie granicy, drwiąc z nas.
Czemu?
Z okrucieństwa. Wiedzieli, że prawowierni Nora nie opuszczą świętej ziemi, by zabrać ciała, ani ruszyć w pościg. Czuli się całkowicie bezkarni.
Mówisz, że Rost ruszył za nimi, że został banitą?
Nie. Rost był rozdarty smutkiem, ale nawet wtedy nie naruszyłby tabu.
A więc co zrobił?
Postanowił sięgnąć po najstraszliwszy tajemny obrzęd Nora. Postanowił zostać pragnącym śmierci.
Pragnącym śmierci? Co to?
Ktoś, kto najpierw umiera, a potem wyrusza, by zadawać śmierć. Rytuał wyciąga duszę z ciała i oddaje ją pod opiekę Wszechmatce. Serce bije, umysł działa, ale duch jest gdzie indziej.
Nie rozumiem.
Rost ruszył w pogoń za obcymi, ale jego duch pozostał, ukryty tutaj, z Wszechmatką. Zebrał ciała pomordowanych i je zwrócił. A potem wyruszył ponownie, nie jako wygnaniec, lecz narzędzie zemsty, strzała z zadziorami, wystrzelona po to, by nigdy nie wrócić.
Ale Rost powrócił.
Tak, rok później, strasznie poraniony, padł na granicy świętej ziemi. Znalazła go wyprawa łowiecka, miał delirium. Umierał. On powinien tam zostać, ale jedna z łowczyń naruszyła tabu i przeciągnęła go przez granicę na naszą stronę.
Kto to był?
Wojowniczka, która straciła partnera i synów z ręki obcych ściganych przez Rosta.
Więc Rost nigdy nie ukończył misji.
Wręcz przeciwnie, zabił wszystkich. Śledził ich w każdym zakątku świata, jak mówił. Południk, Ban-Ur, Włość, ziemię Utaru. Był wszędzie, nawet w zakazanym zachodzie. Ostatni z łotrów prawie go pokonał. Ale przeżył. Bliski śmierci, ruszył z powrotem w nadziei, że umrze jak najbliżej ukochanej świętej ziemi. Nawet w najśmielszych marzeniach nie liczył na to, że ktoś go uleczy i przyniesie do domu. A jednak tak się stało. Matrony nie miały łatwego zadania.
Czemu nie mogłyście go po prostu powitać?
Rost został pragnącym śmierci, Aloy. Nie miał już miejsca pośród plemienia. Prawo stanowi, że jest wygnańcem. Ale nie mogłyśmy się na to zdobyć, więc trzeba było coś wymyślić.
Zrobiłyście go wyrzutkiem.
Tak. To mu zaoferowałyśmy, pod warunkiem, że nikomu nie zdradzi tego odstępstwa.
Po tym, co zrobił, po tym, co przecierpiał, wy ogłosiłyście go wyrzutkiem?
Rost był szczęśliwy. Nie spodziewał się, że spędzi choć jeden dzień w świętej ziemi, nie mówiąc o obręczy, u boku naszej patronki. Postanowił spędzić resztę życia w samotności. I cieszyło go to.
A potem znalazłyście mnie i dałyście jemu.
Tak. Kolejny kompromis. Matrony bały się ciebie, nie chciały, by wychowało cię plemię. Dlatego on cię wychował. Wiedziałam, że się tobą zajmie, zaopiekuje i nauczy miłości do Wszechmatki oraz naszych zwyczajów.
Przynajmniej próbował, o tak. Dałyście człowiekowi, który stracił córeczkę, inną dziewczynkę na wychowanie. Nie sądzisz, że to było dość okrutne?
Wolę myśleć, że bieg wydarzeń pokazał, iż był to rozsądny wybór. Jestem przekonana, że od początku, gdy tylko cię ujrzał, postrzegał cię jako dar, a nie jako ciężar.
No dobrze, Teerso. Mam o czym myśleć. Chyba czas już na mnie. Dziękuję, że robiłaś dla mnie, co mogłaś przez te wszystkie lata i że opowiedziałaś mi o Roście.
Chciałabym zrobić więcej, ale nie mam takiej możliwości.
Ja też nie. Nie musimy się umniejszać.
O, dziękuję.
Będę o tobie myśleć.
Dobrze, na pewno nie zaszkodzi.
Aloy, chcesz coś dodać?
Muszę iść.
Niech bogini macie w opiece.